Witajcie, z tej strony Skiper. Ja już trochę rzeczy mam. To pierwsza część Minecrafta, nie? Zostawcie łapkę w górę, bo ja grałem, nagrywałem dla was, ale potem okazało się, że dźwięk się nie nagrał. Więc no, to nagrywam jeszcze raz. Właśnie skopałem niedawno tu węgiel, gdzieś był. I byłem w wiosce. Dobra, to ja pójdę może teraz kopać. Nic nie kopałem, tylko węgiel i wioskę znalazłem. Obok tu, bo tu się ogólnie... O, tu węgiel był. Dobra, pójdę kopać. Dobra, to pokopiemy. I zaraz może coś ciekawego znajdziemy. Wątpię, że diamenty na tym poziomie. O, ale żelazo to fajnie. Poczekajcie, muszę zarobić kamienny kilof. Dobra. Kamienny kilof. Zarobię od razu kamienny miecz. Chciałam golema zabić, ale coś nie pykło. Zabił mnie. Dobra, może teraz nam się uda, tylko muszę jeszcze to... Tylko jeden? A nie, tu jeszcze. Tu. Ile tego jest? Jeszcze jedno? Nie. Dobra, zobaczmy ile. 6. Dobra, to ja nazbieram jeszcze trochę kobla. Więc się widzimy, jak trochę tu rozkopię. Może tu będę miał dom przy wiosce, więc zaraz się widzimy. Dobra, już ostatnie bloczki. I rozkopię trochę, będę miał kobla. Jeszcze może tu trochę pokopię, bo chcę usłyszeć ten dźwięk, jak się rozpada kilo. No właśnie. Dobra. O, noc się będzie robić. Teraz zrobię ten piec. Dobra. Piec położę tu. Do pieca będzie, żeby żelazo się ten zrobiło. Położę tu łóżko. Może trochę tu tako zasypię trochę. No nie, nie zasypię, tylko położę bloczkę, żeby zombie nie weszło.
Bang, bang. Dobra. Położę tu jeszcze pochodnie. I tu. Dobra, mogę spać? Mogę. Dobra, już. Zobaczmy, ile żelaza. 4. Może pójdziemy golema załatwić. Pszczółka lata, widzicie? I zombie się pali. Dobra, ostatnie. Teraz chyba zarobię więcej pochodni. Dobra, tyle wystarczy. Tu, dobra, i tu. Zarobię tak. Bęk. Mogę wyjść. O nie, zombie. Dobra, walnęło mnie niestety, ale dobra. Widzicie, tu jest ul. Zniszczę może. A! Ja uciekam. O nie, nie wiedziałem, że one będą mnie truć. To raczej na razie nie rozwalę golema. Chcę się uleczyć. Ziemniora zjem. Jeszcze jednego. Bęk. Dobra. Crafting zarobię nowy, nie chce mi się iść po tamten. Dobra, jest crafting. Teraz mieczyk. No, dobra. Jeszcze wystarczy na kilof. Patyki, a nie deski. Dobra, jest kilof. Niszczymy i idziemy golema walczyć z golemem. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Może bym tak go zamurował. Może się uda, może nie. Dobra. Bez taktyki. O kurde. Dobrze, że go na razie... Oj, oj, oj. Postawię bruk, tak. Może zrobię o szybko. Bęk, bęk. Au. Dobra, to idę po itemy. Biegnę szybko, szybko. Dobra, dobra, biegnę, biegnę.
Wszystkie zbiorę, bo nie chcę stracić ich. Bo już żelazo w pierwszym odcinku, no to fajnie, nie? Się zapowiada. Dobra. Wezmę kilo sobie. No nie, to skopię lepiej. Dobra. Idę po golema. Golemiku, gdzie jesteś? Schował się. Dobra, jest tu. Bęk, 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 bęk. Kurde. Uciekam pomiędzy drzewa. Dobra, bęk. Znowu zginąłem. Dobra, to ja zarobię cięcie, jak w końcu go zabiję, to pokażę wam. Dobra, jest zniszczony. W końcu zabił mnie chyba z 3 razy. Bęk, 4. Teraz mam 4 żelaza. Nie wiem, może jeszcze coś w domku porobię. Tylko najpierw pościnam trochę drewna patykiem. Więc pościnam trochę i zaraz się widzimy. To chyba będzie najwięcej cięć w moim odcinku. Ściąłem tylko jedno drzewo, bo mi się nie chciało więcej. Pszczółka. O, brązowa owca. Ale bajorko. Dobra. Idę do domku. Bęk. Będą dwa craftingi. Tylko wezmę kilo zmienię. Tu wsadzamy crafting. Niech będzie tak. Tu wstawię dwa drewna. Tak o, niech będzie. I tu dwa. Bęk. I jedno, nie wiem, zarobię na deski. I tak o. Bęk. Bęk, bęk. Jakby ktoś się pytał, tak wygląda łóżko pod spodem w Minecrafcie.
Dobra, bęk. O nie, tam położyłem jeden. Niech będzie bęk, bęk. Tako. I resztę może tym zrobię, więc cięcie. Dobra, jestem, wykopałem, ale drewna nam nie wystarczy. Tylko tyle. W następnym odcinku może już to skończę. Dobra, jest noc, więc ja zamykam tu tak i idziemy spać. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, wbijcie na kanały moich przyjaciół. Linki będziecie mieli w opisie. Jeszcze dziś będzie jeden odcinek z Clash Royale. Więc co? Pa!